Z Ewangelii według świętego Jana. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Czasami mam wrażenie, że chrześcijaństwo to jest nieustanna niedziela handlowa. Niezależnie od dnia tygodnia. Przychodzimy do kościoła, klękamy w ławce i zaczyna się rozdział handlowy. Część pierwsza. Panie Boże, zrobiłem to i to. Jak mogę to spłacić? Rodzaj wymiany. Ja odmówię modlitwę, a Ty mi, Boże, odpuścisz grzechy. Często dzieje się to też w konfesjonale. Uwielbiam ten moment, w którym ktoś w konfesjonale wylicza wszystkie modlitwy, które były jego udziałem w danym tygodniu albo dniu. Czasami mam wrażenie, że jest tego więcej niż u przeciętnej siostry zakonnej w Karmelu. No, tak bywa. I na końcu czeka na pokutę. Wtedy robię jeden myk, którego nauczyłem się po wielu kazaniach księdza Piotrka Pawlukiewicza. Za pokutę pomodlisz się dowolną modlitwą, albo jeszcze lepiej, pokuty nie zadaję. Żadnego handlu z Panem Bogiem. I uwielbiam to przerażenie, które jest w oczach penitenta, który jest po drugiej stronie kratek konfesjonału, bo on nie wie, co ma zrobić, bo zazwyczaj handlował. A tutaj ksiądz nie pozwala handlować z Panem Bogiem. Masz przyjąć miłość Boga, który cię kocha za darmo, bo logika Boga no nie jest naszą logiką. Logika boska jest inna. Kiedy popatrzymy na pierwsze czytanie, tak jako ludzie, to widzimy nakazy i zakazy, dziesięć przykazań. A Pan Bóg mówi, że to są obietnice szczęścia. Zachowuj przykazania i tak, i nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, będziesz szanował swoich rodziców, będzie ci się powodzić, będzie ci się dobrze wiodło, będziesz szczęśliwy. Bóg obiecuje szczęście, jeśli wejdziesz z Nim w relację, w relację opartą na przykazaniach. Ba, przykazania mają prowadzić na mi- do miłości, więc w sumie ta relacja oparta jest na miłości. Bo miłość do Boga polega na wypełnianiu przykazań.
Kiedy popatrzymy na drugie przykazanie, to wychodzimy na głupków. Po ludzku, według logiki tego świata, jesteśmy po prostu głupi. Głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, który zmartwychwstał dwa tysiące lat temu. I nie potrafisz tego udowodnić od tak, teraz, doświadczalnie, ale twoje życie, świadectwo twojej miłości do Boga i do drugiego człowieka jest dowodem miłości, jaką Bóg obdarza każdego z nas. Po ludzku wychodzimy na głupków. Jestem przekonany, że każdy dzień, każde spotkanie z Bogiem, każda niedziela handlowa, w cudzysłowiu, jest dla nas okazją do tego, żeby wyjść z handlu, a coraz bardziej kochać. Żeby tam, gdzie my chcielibyśmy modlitwami czy dobrymi uczynkami spłacić dług zaciągnięty na Golgocie, po prostu przestać handlować i przyjąć Chrystusa takim, jaki nam się przedstawia, przyjąć Boga takim, jak się nam objawia, z całą miłością względem Niego. Myślę, że jest to dobre przesłanie na dzisiejszą niedzielę.